Dobra, tata miał trochę racji, że zakazał mi używania czarów do sprzątania. Przyznaję, mój tata miał absolutną rację.
Jedno jest pewne. W całym pałacu zrobi się totalny kogel-mogel, jeśli szybko nie opanujemy sytuacji.
Hmm. Może istnieje sposób, żeby wyprowadzić się głównym wejściem.
Ale jak? One chcą ciągle sprzątać. Co prawda idzie im słabo, ale próbują.
Fajnie, gdyby chciały wyczyścić mnie. Jestem cały w zupie glonowej.
Właśnie, a niech to meduza! Tak, Florek, jesteś genialny! Mm.
Dziękuję. Czekaj, dlaczego jestem genialny?
Musimy sprowokować gąbki, żeby cię goniły i żeby chciały cię umyć.
O, co?
<laughs> Gąbeczki! Znalazłam ogromną stertę zabawek, którą trzeba posprzątać.
Patrzcie, jestem ogromną stertą pomieszanych zabawek. Kto, o, kto zaprowadzi tutaj ład?
Nieźle.
Dzięki.
Dobra, gąbki ruszyły w twoim kierunku. Płyń, sterto zabawek! Płyń!
<laughs>
Tak, o to chodzi. Muszą cały czas cię gonić. Wyprowadź je z pałacu.
Się robi.
A, jak cudownie.
<laughs> Gąbki, tutaj jestem! Rety, to łaskocze! <laughs> Hej! Dzięki za czyszczenie! I wtedy znienacka zaczęły mnie szorować od głowy po sam ogon. <laughs> A kiedy byłem już piękny i lśniący, popłynęły gdzieś hen daleko, na otwarte wody. Pewnie na poszukiwanie kolejnej rybki do wyszorowania. Kto wie, jakie niesamowite przygody czekają tam na nasze malutkie gąbczaste przyjaciółki.
Dobrze się spisałeś, Florciu.
Przepraszam, że moje gąbki narobiły takiego kłopotu.
To nie do końca twoja wina. Tata ostrzegał mnie, że magia nie załatwi wszystkiego. Żałuję, że nie posłuchałam. Sprzątanie to był mój obowiązek. Gdybym zakasała rękawy i od razu ostro wzięła się do roboty, dawno bym skończyła i już byśmy rozgrywali mecz. A teraz muszę sama posprzątać cały pałac. Płyńcie i nie czekajcie na mnie. Czuję, że chwilę mi to zajmie.
Żartujesz? Nigdzie bez ciebie nie płyniemy. Pomogliśmy bałaganić, to teraz pomożemy sprzątać.
Naprawdę?
Oczywiście! Pogramy w płetwobol kiedy indziej. Sprzątamy na tip-top!
Nazwijmy się drużyna Tip Top!
Do boju, Tip-Top!
No i proszę, twoja komnata jest teraz czysta, niczym łza.
To dzięki drużynie Tip Top. Sprzątamy na błysk.
Tato, chciałabym ci powiedzieć, że miałeś rację. Próbowałam posprzątać przy użyciu magii i zrobił się niezły miszmasz.
O, doprawdy?
Totalny miszmasz. Sprzątanie to mój obowiązek, ale przyjaciele bardzo mi dziś pomogli. Są lepsi niż czary. I widzisz? Właśnie kończymy. Hmm, wracam do roboty. Hmm, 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 hmm.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.